Dobra, to teraz zarapuję jeszcze parę kawałków. Zarapuję sobie, bo wiecie, no wyjechałem z plebanii, to muszę sobie pokrzyczeć tutaj na spotkaniu. A wy jesteście mili, to może jakiś ten, brawo, będziecie mi bili. No, dzięki, dzięki. O, teraz będzie o Piśmie Świętym. Refren jest taki. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Pismo Święte. Dobra, to jeszcze raz i głośno, nie tam, tylko Pismo Święte. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Pismo Święte. Dobra, to skoczę szybko, puszczę muzyczkę. O. Dobra. O, ręce w górę. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj. Słowa Bożego każdy jeden wers przekazuje prawdę. Życie ma sens, jest serio piękne, dlatego warto czytaj Pismo Święte, odkryj prawdę. Słowo po słowie zmienia się świat, ale nie zmienia się człowiek. Chciwość, pycha, egoizm, draństwo, żywe Słowo Boże, oto lekarstwo na choroby duszy. Każde wariactwo leczyć można. Czytaj Biblię, nie tylko na Wigilię. Tylu wierzących, a dzieci prawdziwi. Daj się zadziwić, szczęśliwi znaczy błogosławieni, co przykre drętwe można zmienić, by prostymi były życia drogi kręte. Otwórz, módl się, czytaj Pismo Święte. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj. Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj. Teoria tego, co już to było? No wszyscy ręce w górę.
Słowa Bożego każdy jeden wers przekazuje prawdę. Życie ma sens, jest serio piękne, dlatego warto czytać Pismo Święte, odkryj prawdę. Słowo po słowie zmienia się świat, ale nie zmienia się człowiek. Chciwość, pycha, egoizm, draństwo, żywe Słowo Boże, oto lekarstwo na choroby duszy. Każde wariactwo leczyć można. Czytaj Biblię, nie tylko na Wigilię. Tylu wierzących, a dzieci prawdziwi. Daj się zadziwić, szczęśliwi, znaczy błogosławieni, co przykre drętwe można zmienić, by prostymi były życia drogi kręte. Otwórz, módl się, czytaj Pismo Święte. Uwierz, życie jest pięknym momentem, człowieku, czytaj. Uwierz, życie jest pięknym momentem, człowieku, czytaj. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte, człowieku, czytaj. Uwierz, życie jest pięknym momentem, człowieku, czytaj. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte, człowieku, czytaj. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte, człowieku, czytaj.